W serii Demon Slayer wielokrotnie mogliśmy zaobserwować przewagę demonów nad ludźmi, w tym także pogromcami demonów, jeśli chodzi o możliwości krwawych istot, ponieważ w wielu starciach nie muszą martwić się urazami, a ich siła potrafi bardzo szybko wzrastać wraz z kolejnymi pożartymi ludźmi. Tym, co jednak sprawia, że niektóre demony są śmiertelnym zagrożeniem nawet dla najsilniejszych szermierzy, czyli filarów, jest ich specjalna technika nazywana demoniczną sztuką krwi, a wszystko przez to, że w przeciwieństwie do technik oddechowych zdolności demonów mogą faktycznie się materializować, przez co w zasadzie moglibyśmy nazwać te umiejętności magią oraz potencjalnie najpotężniejszą bronią w całej serii, i to nawet pomimo tak kluczowej wady jak bardzo duża podatność demonów na światło słoneczne, tym bardziej, że zwłaszcza wyższe rangi Kizuki potrafią doskonale wykorzystywać swoje sztuki krwi, aby zminimalizować słabe strony, w tym poprawić swoją mobilność, co umożliwia im szybkie wycofanie się, gdy nastanie śmiertelny dla nich świt. Dodatkowo nierzadko sposób, w jaki działają techniki demonów, może znacznie utrudnić pozbawienie ich głowy, co widzieliśmy bardzo dobrze przy okazji drugiego oraz trzeciego sezonu, który zakończył już swoją emisję. I oczywiście niektóre z demonicznych sztuk krwi zostały zaprezentowane w serii jako o wiele potężniejsze, tak należy pamiętać, że nie wszystkie krwiożercze istoty miały okazję wykształcić oraz nauczyć się korzystać ze swoich specjalnych zdolności, tak jak wyższe rangi, przez co ich moce mogą być bagatelizowane, bo w końcu mimo ich posiadania przegrali starcie z szermierzami. Natomiast w tym miejscu przestrzegam was przed spoilerami z dalszych tomów mangi, a także zapraszam na mój serwer Discord, do którego link jak zawsze znajdziecie w opisie. Wielokrotnie mogliśmy zaobserwować, że techniki krwi w jakimś stopniu odzwierciedlają przeszłość lub charakter konkretnego demona i tak na przykład Kyogai, który w przeszłości interesował się poezją oraz grał na bębnie, gdy stał się krwiożerczym potworem, wykształcił zdolność opartą właśnie na sześciu bębnach, dzięki którym mógł obracać swoją rezydencją, jak i atakować oraz przemieszczać się w jej obrębie. Chociaż bardziej niż o rezydencję, chodzi najpewniej o konkretny obszar, który demon mógł zaadaptować do swojej sztuki krwi. Natomiast klony Hantengu odzwierciedlały każdą część jego osobowości oraz przekonania. Zresztą wydaje się, że podpalenie krwi przez Nezuko także skupione było na jej przekonaniach, do tego by nie krzywdzić ludzi, przez co ostatecznie jej sztuka krwi zagrażała jedynie demonom oraz mogła być wykorzystywana do wymazania technik innych krwiożerczych potworów, dzięki czemu siostra Tanjiro mogła uratować kompana, jak miało to miejsce w przypadku Inosuke. Chociaż równie dobrze wpływ na wyjątkową naturę umiejętności Nezuko mógł mieć też sposób, w jaki wyrwała się spod wpływu Muzana oraz to, że uzupełniała energię poprzez sen, a nie pożeranie ludzi, stanowiąc przeciwieństwo do krwi pierwszego krwiożerczego bytu, tym bardziej, że krew Nezuko zdaje się być ważnym składnikiem w opracowywaniu leku humanizującego, do którego powstania potrzebna była oczywiście także krew dwunastu Kizuki, ale nim przejdę do najsilniejszych sług Muzana, warto przyjrzeć się także niektórym zdolnościom pozostałych. Jedną z ciekawszych umiejętności zaprezentował bagienny demon, który był też pierwszą istotą na drodze Tanjiro używającą demonicznej sztuki krwi. Zdolność tego demona jest o tyle ciekawa, że może on zamknąć swoją ofiarę w czymś na wzór kieszonkowego wymiaru, a na powierzchni pojawi się jedynie niewielki cień, bądź precyzyjniej mówiąc czarna kałuża, dzięki czemu może niepostrzeżenie porywać niczego nieświadome ofiary, które gdy trafią do bagiennej domeny, będą mieć ograniczoną mobilność oraz nie będą w stanie oddychać, przez co nawet doświadczony pogromca demonów nie będzie w stanie przetrwać bez odpowiedniego przygotowania, zwłaszcza że demon ten jest świetnym pływakiem oraz może podzielić się na trzy klony stale atakując swój cel. I chociaż jego technika sama w sobie jest bardzo dobra, to tak długo jak zdolności regeneracyjne oraz siła bagiennego demona nie jest na wystarczającym poziomie, by przedłużać starcie, to poza elementem zaskoczenia ten szybko straci swoją przewagę. Jest to też główny powód, dlaczego Tanjiro z nim wygrał. Natomiast inną interesującą demoniczną techniką są niewidzialne czerwone strzałki Yahaby, dzięki którym mógł on manipulować kierunkiem oraz bez przerwy zmieniać trajektorię wielu obiektów naraz, co w połączeniu z bardziej śmiercionośną techniką niż piłki Susamaru byłoby naprawdę nieocenionym wsparciem, bo wyobraźcie sobie, że mógłby na przykład kontrolować trajektorię trujących igieł wypluwanych przez demoniczne ryby, a nawet te już wbite w przeciwnika mogłyby zostać wyciągnięte i wbijane ponownie, lub też zagłębiałyby się w ciele ofiary. O wiele mniej drastyczna wizja użycia mocy kreuje się podczas obserwacji zdolności Tamayo, która to w sumie opiera się na tworzeniu iluzji i tak widzieliśmy, że mogła ograniczać przeciwnikom widoczność, wywoływać halucynacje, jak i stosować zapach swojej krwi jako serum prawdy. Znacznie ciekawszą umiejętnością został obdarzony jej asystent Yushiro, który używał tworzonych talizmanów do ukrycia lub ujawnienia obecności kogoś lub czegoś i tak przykładowo mógł stać się niewidzialny dla Susamaru, ale mógł też sprawić, żeby niewidzialna wcześniej technika stała się widoczna dla kogoś innego, co wykorzystał na Tanjiro, gdy nałożył mu talizman. Jednak na tym zdolności asystenta Tamayo się nie kończą, bo mógł on zamaskować całą klinikę, a w nieskończonym zamku był w stanie współdzielić wizję między wieloma wronami oraz ludźmi noszącymi talizmany oraz ukryć ich obecność, a także opanował kontrolowanie umysłu, dzięki czemu mógł przyjąć kontrolę nad Nakime, a Muzan dostawał błędne informacje co do ogólnej sytuacji i liczby poległych, a nieskończony zamek w końcowym etapie był pod kontrolą Yushiro. Niestety kontrolowanie umysłu ma dość poważną wadę, ponieważ chłopak musiał przebywać w pobliżu kontrolowanego celu. I chociaż już na tym etapie możemy zauważyć, że demoniczne sztuki krwi nie posiadają zbyt wielu wad, to jedna jest szczególnie kluczowa, co widać na podstawie techniki Genii, która polegała na stworzeniu rozgałęziającego się drzewa, które pęta cel oraz podczas wzrostu pochłania krew pochwyconego przeciwnika, przez co nawet Kokushibo okresowo nie mógł użyć swojej zdolności. Oczywiście poza tymi specjalnymi umiejętnościami natkniemy się na wiele innych rodzajów, jak znaczne zwiększenie prędkości, kontrolowanie ciałem przeciwnika poprzez pajęcze nici lub rozpuszczenie go, a nawet zmiana w pajęczego sługę. Zresztą jak wynika z fanbooka, pajęcza rodzina, którą założył Rui, swoje zdolności czerpała właśnie od niego I gdyby ich nie przekazał, mógłby zmierzyć się z filarem, a jego siła nie byłaby mniejsza niż pierwszej niższej rangi. Natomiast w serii wyraźnie widzimy, że jako piąta niższa ranga Rui wykorzystuje niezwykle trwałe i ostre nici, którymi może dowolnie manipulować, szatkując przeciwników, krępując czy broniąc się. Zaś wśród niższych rang także Enmu ma szczególną zdolność, dzięki której może zmusić cel do zapadnięcia w sen, przez co większość ludzi jest całkowicie bezbronna. A ponadto pierwsza niższa ranga może tworzyć oraz manipulować snami, momentalnie zmieniając radosne iluzje w koszmar oraz czynić je bardzo realnymi, przez co dla ofiary z czasem zaciera się granica między snem a jawą, nawet gdy ten będzie świadomy, że jest pod wpływem zdolności demona. Ponieważ Enmu może tworzyć dokładnie takie same sny, jak moment, w którym ktoś dopiero co wyrwał się z jego iluzji, przez co Tanjiro prawie stracił życie. Ponadto pierwsza niższa ranga mogła wejść, jak również wpuścić kogoś do umysłu ofiary i jego snu, docierając aż do podświadomości, gdzie po zniszczeniu duchowego rdzenia po człowieku pozostawała już tylko pusta skorupa. Nieco prostszą, ale za to nie mniej użyteczną technikę miała również Daki, która podczas walki używała szarfi obi, które mogły rozciągać się na bardzo duże odległości i przecinać całe budynki, a ponadto szarfy te były elastyczne, przez co ciężko było je przeciąć. Zaś poza atakowaniem sztuka krwi Daki umożliwiała przechowywanie kogoś we fragmencie szarfy, dzięki czemu jej posiłek nie próbował uciekać, a ponadto jej wstęgi mogą być osobnym, świadomym bytem, który broni wskazanego miejsca, chociaż tak długo jak nie połączy się ponownie z takimi strażnikami, to jej siła będzie znacznie mniejsza. Jeśli natomiast chodzi o jej brata, to Gyutaro dysponuje znacznie mniej wyrafinowaną, ale za to bardziej niebezpieczną sztuką krwi, ponieważ poza zasypywaniem przeciwnika wielokierunkowymi ciosami krwią, najczęściej w kształcie sierpa, każdy taki atak jest nasączony bardzo silną trucizną, zdolną odebrać życie komuś, kto nierzadko miał do czynienia z trującymi substancjami, jak na przykład filar dźwięku. Jeśli chodzi o wyższe rangi, to ciekawym przypadkiem wydaje się być Kaigaku, ponieważ jest w stanie manipulować oraz generować czarnymi błyskawicami, których używa, by wzmocnić swój oddech błyskawicy, którego to uczył się, gdy był jeszcze pogromcą demonów. Jednak należy pamiętać, że jest to wyjątkowy przypadek, ponieważ techniki oddechowe jedynie imitują zachowania natury poprzez szermierkę i tak na przykład podczas ataku oddech błyskawicy Zenitsu może wyzwolić podobny dźwięk do grzmotu, ale nie jest w stanie tworzyć błyskawic. A także możliwości Gyoko są dość interesujące i takiego sztuka krwi w dużym stopniu oparta jest na tworzonych wazonach, którymi może wciągać ludzi do środka. Ale ponadto przy ich pomocy jest w stanie łatwo teleportować się między pozostawionymi naczyniami, dzięki którym mógł manipulować wodą i tak był w stanie wyprowadzić ataki tnące, jak i zamknąć wroga bez dostępu do powietrza oraz przyzwać całą armię wodnych stworzeń. Natomiast podczas najazdu na wioskę mieczników Hantengu także brał udział w batalii i uważam, że ostatecznie to jego sztuka krwi jest najbardziej złożona w oparciu o młodsze klony, które tworzy i emocje, jakie przedstawiają, i tak jego pojedyncze klony potrafiły kontrolować elektryczność, tworzyć podmuchy wiatru, wykonywać wiele dalekodystansowych ataków włócznią, czy wyprowadzać ataki soniczne. A gdy zajdzie taka potrzeba, klon panujący nad elektrycznością może wchłonąć pozostałe, zmieniając swoją formę w zdolną do kontrolowania wszystkimi mocami oraz manipulowania drewnem. Dzięki czemu mógł tworzyć potężne drewniane smoki, które także były zdolne do używania demonicznych sztuk krwi pozostałych klonów, ale Hantengu był w stanie użyć także swoich zdolności do defensywy, by ukryć i chronić swoje główne ciało, które to mógł nawet zmniejszyć i ukryć się w sercu większej formy, gdy musiał uciekać i potrzebował zregenerować energię. Natomiast bardzo kluczowym narzędziem w planach Muzana jest zwłaszcza Nakime, ponieważ potrafi tworzyć portale i niepostrzeżenie wysyłać demony we wskazane miejsca, z czego Muzan niewątpliwie wielokrotnie korzystał podczas prowadzenia życia wśród ludzi. Jednak najważniejszą umiejętnością Nakime jest tworzenie nieskończonego zamku jako domeny, w której znajdują się niezliczone pokoje i platformy, które przemieszczają się zgodnie z wolą demonicy grającej na biwie. Przez co może ona nie tylko dowolnie rozdzielać swoich przeciwników wewnątrz tej przestrzeni, ale również jest w stanie atakować nieproszonych gości, próbując ich zmiażdżyć różnymi strukturami, a ostatecznie to właśnie w tej przestrzeni odbywają się najważniejsze narady oraz miejsce to niejako stanowi siedzibę lub bardziej legowisko króla demonów Muzana. Specjalna zdolność Akazy także jest wartą wspomnienia, ponieważ polega głównie na walce wręcz, przy czym jego atakom towarzyszą silne fale uderzeniowe, które przecinają powietrze, a on może wyprowadzać ciosy zarówno na krótki, jak i daleki dystans, przy czym jest w stanie wyprowadzać wiele niszczycielskich ataków w tym samym czasie. Poza tym Akaza korzysta z dodatkowej techniki przypominającej kompas, chociaż moim zdaniem bardziej płatek śniegu, dzięki któremu jest w stanie zwiększyć swoją percepcję, a zatem przewidywać ataki oraz zamiary przeciwnika, jak i określić jego siłę, a także odnajdywać jego słabe punkty, jak i zwiększyć precyzję ataków, co znacznie zwiększa ich śmiertelność, a z czasem ten rodzaj percepcji sprawia, że coraz sprawniej dopasowuje się do swojego przeciwnika. Za to Doma potrafi kontrolować lód, a zatem poniekąd zamieniać swoją krew w zamrożoną wodę, a jego ataki wachlarzem powodują powstanie lodowych odłamków, przy czym potrafi bardzo dobrze manipulować swoją techniką i tak po krótkim czasie bardzo silny mróz obejmuje praktycznie całe pomieszczenie, w którym się znajduje, i już samo oddychanie w jego pobliżu może powodować uszkodzenie komórek i duże trudności z zaczerpnięciem tchu. A Shinobu, oddychając lodowatym powietrzem, miała nawet wrażenie, jakby zaraz miały jej pęknąć płuca. Co więcej, Doma potrafi tworzyć klony samego siebie, które poza siłą rażenia posiadają bardzo zbliżone umiejętności oraz są zdolne do gromadzenia i przekazywania informacji. Wreszcie, mimo że Kokushibo jest zdecydowanie najsilniejszym z dwunastu Kizuki, to jego ataki zdają się tak jak w przypadku Kaigaku uzupełnieniem do oddechu księżyca, który stworzył nie mogąc opanować oddechu słońca swojego brata Yoriichiego, A jego szermierka i mięsista katana powodują pojawienie się licznych półksiężyców, które posiadają na zmianę inny rozmiar, ale także różnią się prędkością, przez co nawet najsilniejsi z filarów mają niemały problem, by dostosować się do starcia z nim, tym bardziej, że podczas bitwy Kokushibo zdaje się manipulować też dystansem wyprowadzonych ataków, które są tak zmienne jak używany przez niego miecz, który jest częścią jego ciała. Zaś w tym miejscu przestrzegam dodatkowo przed spoilerami zdradzającymi ważne elementy fabularne. W każdym razie wracając, jeśli chodzi o Króla Demonów, to jego specjalna technika opiera się na biokinezie, a zatem potrafi kontrolować swoje ciało do perfekcji, aż do pojedynczej komórki, bo w końcu ma siedem serc oraz pięć mózgów, które ciągle zmieniają swoje położenie, przez co możliwości fizyczne, jak i percepcyjne tej istoty są na zupełnie innym poziomie. Co więcej, w przypadku śmiertelnego zagrożenia Muzan był w stanie rozbić swoje ciało na tysiąc osiemset fragmentów, z czego legendarny szermierz Yoriichi zdołał przeciąć nieco ponad tysiąc pięćset, co sprawia, że po udanej ucieczce Król Demonów był w stanie ponownie złączyć około trzysta fragmentów swojego ciała, udowadniając swoje absurdalne umiejętności. Zaś Muzan używa biokinezy także do ataku, momentalnie zmieniając swoje ramię w potężną masę, która miażdży inne demony, a w końcu stworzył nawet klątwę w ciałach krwiożerczych istot, która sprawia, że gdy te wypowiedzą jego imię lub go zdradzą, zostaną unicestwione, a zatem musiał zaprogramować konkretne działania wewnątrz komórek. Natomiast jeśli chodzi o poważną walkę, wówczas z całego jego ciała wyrastały niezwykle ostre bicze, których mógł używać tak w ofensywie, jak i defensywie, i to wszystko, gdy wielokrotnie był osłabiany, aż po podanie mu bardzo silnego leku, którego jednym z działań było spowolnienie podziału komórek oraz ich niszczenie, a nawet wtedy mógł zwiększyć swoje rozmiary, stając się gigantycznym niemowlakiem, by wytrzymać działanie promieni słonecznych. Zaś nawet po rozpadzie mógł zainfekować oraz ożywić śmiertelnie ranne ciało Tanjiro, przenosząc swoje komórki, w tym krew oraz wspomnienia do ciała chłopca, próbując przejąć kontrolę, czym udowodnił wyższość nad pozostałymi sztukami krwi i w końcu przez chwilę udało mu się stworzyć najsilniejszą broń na całym świecie w serii, której nikt nie zdołałby powstrzymać, bo Tanjiro poza odziedziczeniem już w pierwszych chwilach sztuki krwi Muzana posiadał także odporność na słońce. I to na dzisiaj niestety już wszystko. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.
しまった、逆を。
私が押すから。
あ
ハンド。
あ。